Wiele razy czytałem i słyszałem o cudach Jezusa. Ewangelia świętego Jana mówi o znakach, jakie czynił Jezus, i o cudach. Cud dokonany przez Chrystusa nie był sztuczką w stylu magików. Nie był chwytem, aby pozyskać publiczność lub zdobyć szokujące zdjęcia dla telewizji. Cuda służyły do pedagogicznego nauczania, aby uobecnić zbawcze dzieło Boga w kluczowym momencie przejścia Jezusa przez ten świat. Cuda są aktami objawiającymi Boga i znakami zbawienia. Znanym jest cud Jezusa podczas wesela w Kanie Galilejskiej. Na prośbę swojej matki Maryi Jezus zamienił wodę w wino, aby trwała dalej uczta weselna. Mówi o tym Ewangelia świętego Jana. Taki oto początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Każdy cud odnosi się do wiary i nawrócenia. Bóg, Ojciec Jezusa, objawił swoją chwałę w znaku wody, kiedy to woda zmieniła się w wino, a uczniowie uwierzyli w Niego. Mówiliśmy wiele o cudzie Eucharystii. Tutaj uobecnia się zbawcze dzieło Boga w tajemnicy Chrystusa. Jak woda przemieniona została w wino na weselu w Kanie Galilejskiej, w Eucharystii chleb i wino przemieniają się w ciało i krew Chrystusa. W Eucharystii Chrystus objawia swoją chwałę, a ja, Jego uczeń, wierzę w Niego. Całe stworzenie jest pełne chwały Bożej. Objawia się w pierwszym świetle poranka, w śpiewie ptaków, w uśmiechu dziecka, w miłości moich dziadków. Chwała Boga przychodzi do mnie, objawia się w całym stworzeniu. Nie jestem aniołem, do którego Bóg przemawia bezpośrednio w objawieniach czysto duchowych. Przemawia do mnie w wodzie przemienionej w wino. Tu objawia się chwała Boża. Wszystkie sakramenty mają wymiar fizyczny, materialny, poprzez który staje się obecne pośród nas zbawcze dzieło Boga.
Słowo sakramentalność ma bardzo głęboki sens. Sakramentalność oznacza, że całe stworzenie jest sakramentem Boga. Całe stworzenie jest objawieniem Boga. Słońce, księżyc, pola, kwiaty, ptaki. Wszystko jest manifestacją chwały Bożej. Ponadto w tradycji katolickiej istnieją różne rodzaje znaków zwanych sakramentaliami, takie jak woda święcona, medaliki, obrazki, rzeźby, groty, krzyże i wiele innych. Każda z tych rzeczy jest czymś materialnym, ale przez błogosławieństwo szafarza Kościoła staje się w nich obecna chwała, świętość samego Boga. O ile bardziej cud obecności Boga dokonuje się w sakramencie ołtarza.